Z inicjatywy dzielnicowego aspiranta Łukasza Walczaka na terenie kutnowskiej komendy pod hasłem "My psy musimy trzymać się razem" zorganizowana została zbiórka karmy i kocy dla bezdomnych zwierząt. Zebrane rzeczy trafiły do podopiecznych stowarzyszenia Cztery Łapy w Żychlinie. Inicjatywa ta zainspirowała do działań również innych policjantów i podopieczni zyskali również nowe budy.
Jako dzielnicowy jednego z kutnowskich rejonów Komendy Powiatowej Policji w Kutnie poprosiłem dwie koleżanki z pracy, rzecznik prasową podkomisarz Edytę Machnik oraz asystenta do spraw profilaktyki społecznej młodszą aspirant Justynę Filipczak o pomoc. Na początku lutego zorganizowaliśmy akcję zbierania karmy na terenie Komendy Powiatowej Policji w Kutnie oraz dwóch komisariatów, jednym, jedne, jeden w Żychlinie, drugi w Krośniewicach. Na koniec lutego y, zakończyliśmy akcję zbierania karmy. Ponadto y, młodsza aspirant Justyna zbudowała dwie budy, które zostały dowiezione do azylu Czterech Łap w Żychlinie. Uważam, że należy cały czas pomagać takim osobom jak Darek czy Sandra, który, którzy ciężko pracują, żeby każde stworzenie z azylu Czterech Łap miało schronienie oraz y, mogło normalnie funkcjonować. Mieszkańcy powiatu kutnowskiego cały czas mogą śledzić stronę na Facebooku Azylu Czterech Łap i włączać się w pomoc poprzez dobrowolne datki lub dowóz żywności do Żychlina.